Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest radca prawny Katarzyna Siwiec z Kancelarii Radcy Prawnego.
Dzień dobry.
Pani mecenas, piątek jest kolejnym dniem powodzi na południu Polski. Na jakie wsparcie mogą liczyć osoby poszkodowane przez żywioł? Może zaczniemy od przedsiębiorców, którzy ucierpieli wskutek powodzi.
Tak, taka pomoc rzeczywiście jest. Może problemem jest to, że ona jest troszkę rozsiana po różnych aktach prawnych, no ale no ni- niestety tak to wygląda. Natomiast przedsiębiorcy no, mają tutaj pewne możliwości pomocowe ze strony państwa. Już taki chyba na-, najgłośniejsza rzecz to darowizny i to, że nie będzie V A T-u, dokładnie będzie zerowy V A T na, zerowa stawka V A T-u na darowizny materiałów budowlanych, co bardzo ważne, a także na towary i usługi dla ofiar powodzi. Brakuje co prawda jeszcze jakichś preferencji w podatkach dochodowych, ale tutaj, że tak powiem, z pomocą przyszło ministerstwo, odraczając terminy zapłaty i V A T-u do dwudziestego piątego stycznia, a także podatków dochodowych za, za ten taki smutny okres, powiedzmy od sierpnia do grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, które będzie można rozliczyć dopiero w zeznaniu rocznym. Poza tym ustawa o usuwaniu skutków powodzi, że ją tak będę nazywać, przewiduje też pewne środki takie pomocowe dla tych przedsiębiorców, którzy na przykład zatrudniają pracowników, ponieważ jeżeli na przykład nie zmniejszą stanu zatrudnienia, to mogą liczyć na zwrot kosztów wynagrodzeń chociażby i składek Z U S przez okres do dwunastu miesięcy. No tutaj warunkiem jest oczywiście utrzymanie tego stanu zatrudnienia. Poza tym ZUS również wyszedł tutaj z, z pomocą w ten sposób, że składki Z U S będą również odraczane, no bo oczywiście istnieją takie indywidualne możliwości sięgnięcia do, do tego rodzaju ulg, ale, ale tutaj też jak gdyby rządowo ta pomoc idzie odgórnie.
Ja też no, śledzę, co się takiego dzieje i z czego mogą pracodawcy skorzystać. To mogą się ubiegać o nieoprocentowaną pożyczkę na utrzymanie miejsc pracy. Też jest coś takiego?
Też jest coś takiego, też są przewidziane w, w tej samej właśnie ustawie pożyczki na usuwanie też szkód w takich aktywach czy rzeczowych, czy obrotowych, które no powstały na skutek zalania, najkrócej mówiąc, a także remont, a nawet przystosowanie nowego lokalu, Jeżeli oczywiście jest to niezbędne dla dalszego prowadzenia działalności gospodarczej. Te pożyczki są limitowane do kwoty pięćdziesięciu tysięcy złotych, tym niemniej jednak rzeczywiście no, źródło tej pomocy także i takie jest.
Pani mecenas, a co jeżeli ktoś wziął kredyt, na przykład na mieszkanie, tutaj z czego może skorzystać?
Jest też i pomoc dla takich osób właśnie, zawieszenie spłaty kredytu mieszkaniowego wraz z odsetkami i tutaj ten okres zawieszenia też może wynosić maksymalnie jeden rok.
To jest zawieszenie kredytu. Ja tutaj też przeczytałam coś takiego, że państwo przez rok weźmie na siebie spłatę kredytów mieszkaniowych zaciągniętych przez powodzian. Co to znaczy, że przez dwanaście miesięcy raty kredytu poprzez Fundusz Wsparcia Kredytobiorców, czy to będzie umorzenie tych rat kredytu? Umorzenie nie będzie zależało od wysokości raty kredytu, a kwoty wsparcia nie trzeba będzie zwracać. Jak to rozumieć?
To znaczy tak, to trzeba by rzeczywiście rozumieć w ten sposób, że państwo będzie jak gdyby pokrywać dla tych osób najbardziej poszkodowanych raty, raty kredytu. To już jest też jak gdyby takie ekstra rozwiązanie, ponieważ tak ustawowo to przewidziane jest przynajmniej w ustawie powodziowej tylko to zawieszenie kredytu. Także tutaj no, jest pomoc rządzących w stosunku do osób poszkodowanych.
Pani mecenas, dobrze, z tym ZUS-em to już pani powiedziała, jak to wygląda. Tutaj będą te składki odroczone.
Tak, tak. ZUS jak gdyby on już od kilku dni w zasadzie informuje o możliwości skorzystania z, z ulg, a teraz już jest taka informacja podana do wiadomości publicznej, że będą odraczane te, te składki dla tych no, poszkodowanych przedsiębiorców.
Czy można zawiesić kredyt wraz z odsetkami za zalane mieszkanie? Czy można zawiesić? No bo to jest jakby tutaj już częściowo pani odpowiedziała chyba na to, tak? Czy...
Tak, tak, bo to jest właśnie to, o czym, o czym wspomniałam, że ustawa powodziowa przewiduje takie rozwiązanie, że można wnioskować o zawieszenie spłaty tego kredytu, czyli po prostu mówiąc najprościej, przez rok nie spłacamy wymagalnych rat kredytu. Tak, chciałam powiedzieć może ogólnie, jeżeli chodzi o takie osoby fizyczne, które powiedzmy nie prowadzą działalności gospodarczej, że dla nich też są przewidziane oczywiście środki pomocowe, takie wsparcie materialne. Jeżeli pani redaktor pozwoli, to ja też na ten temat napomnę parę słów.
Tak, tak, bardzo proszę.
Więc przede wszystkim zasiłek powodziowy, który jest przyznawany tak w zasadzie na oświadczenie i bezwarunkowo do dwóch tysięcy złotych.
Dodatkowo też przewidziane są zasiłki celowe dla poszkodowanych i mamy kwotę podwyższoną z sześciu do ośmiu tysięcy, które też można otrzymać dość, dość szybko. Mogą otrzymać gospodarstwa domowe, jak również osoby samotne. A dodatkowo też jest przewidziana pomoc na remont mieszkań, odbudowę budynków, zarówno gospodarczych, jak i mieszkalnych. I tutaj ta pomoc no, będzie wyraźnie wyższa, bo w przypadku takich budynków inwestorskich, czyli takich nie do zamieszkania, to do stu tysięcy złotych, a w przypadku odbudowy, konieczności odbudowy, no, czegoś niezwykle smutnego, budynku mieszkalnego do dwustu tysięcy złotych.
Dodatkowe uprawnienia pracowników teraz w związku z powodzią. No nie każdy może iść do tej pracy, może straci pracę, jak to będzie wyglądać?
Bardzo dobre pytanie, pani redaktor, bo, bo jak najbardziej tak, to przecież dotyka nie tylko przedsiębiorców, ale pracowników, tych, tychże przedsiębiorców także. Po pierwsze, ustawa powodziowa przewiduje, że jeżeli oni nie mogą faktycznie stawić się do, do pracy, to ta nieobecność spowodowana powodzią jest nieobecnością usprawiedliwioną. Więc nie można zarzucić tutaj pracownikowi naruszenia jakichś obowiązków pracowniczych. Ustawa gwarantuje im z tego tytułu także wynagrodzenie. Ono się akurat przelicza w odniesieniu do najniższego wynagrodzenia, więc no nie będzie to rzeczywiste wynagrodzenie, jakie mogliby otrzymać, no mając wyższe uposażenie, ale jednak to wynagrodzenie mogą, mogą otrzymać. Poza tym mogą też korzystać z urlopu, z takiego zwolnienia od pracy z powodu siły wyższej, bo powódź taką niewątpliwie jest i tutaj jak gdyby mają dodatkowe dwa dni na no, walkę z żywiołem, powiedzmy, i prawo do połowy wynagrodzenia. Jeżeli chcieliby świadczyć pracę, ale na przykład zalało ich zakład pracy i no nie, nie mają jak tej pracy świadczyć, nie mają takiej możliwości, to mają też prawo do wynagrodzenia za czas przestoju. Także no nie są tutaj jak gdyby pozostawione same sobie, ale też może się zdarzyć tak, że mogą mieć jak gdyby może nie tyle dodatkowe obowiązki, co no, zmianę na przykład systemu czy rozkładu czasu pracy, jeżeli no, pracują na przykład na tych zalanych terenach i wobec ich pracodawcy zostanie wydany jakiś tam na przykład nakaz prowadzenia określonej działalności gospodarczej, to to też ciągnie za sobą jak gdyby pewne rozwiązania, które no pozwalają w pewnym sensie być może na niekorzyść pracownika no, zmienić tymczasowo oczywiście ten sposób świadczenia pracy na tyle, żeby no, dostosować to do, wszystko do warunków, jakie panują na tych terenach.
Pani mecenas, co w takim razie z uczniami szkół, w których zawieszono zajęcia z powodu powodzi? Z czego mogą korzystać?
Też są przewidziane pieniądze specjalne na ten, na ten cel. Pomijając oczywiście, na chwilkę odejdę od tematu na remonty szkół i tak dalej, bo to są zupełnie, zupełnie już inne kwestie, to również jest przewidziana taka pomoc materialna dla dzieci, dla uczniów z tych terenów powodziowych. I tutaj w zasadzie można mówić o dwóch formach pomocy. Przede wszystkim to jest taki zasiłek losowy w związku z tym, co się, co się stało i tutaj w przeliczeniu na ucznia wynosi on tysiąc złotych. Jak również organizowane mogą być wyjazdy dla tych, dla tych dzieci i tutaj też mogą one zostać dofinansowane. Kwota dofinansowania to ponad tysiąc pięćset złotych i te formy pomocy możemy jak gdyby łączyć, więc tutaj na jednego ucznia nie możemy otrzymać tego wsparcia ponad dwa tysiące pięćset złotych, tam niecałe, niecałe dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt złotych, bodajże czterdzieści, dwa tysiące pięćset czterdzieści.
Rodzice uzyskają pomoc w urzędzie gminy i tam też powinni złożyć wniosek o wyjazd albo zajęcia dla dziecka, właśnie te wyjazdy terapeutyczno-edukacyjne, o których tutaj pani mecenas mówiła. To trzeba taki wniosek złożyć.
Tak, bardzo dobrze, że pani redaktor o tym wspomniała, bo ta pomoc z reguły jest wnioskowa, czyli no nie następuje z urzędu, tylko trzeba się po prostu o nią postarać.
Pani mecenas, jeżeli chodzi o odbudowę budynków mieszkalnych lub gospodarczych, proszę powiedzieć, z czego tutaj można skorzystać?
Tak jak wspomniałam już wcześniej, a że tutaj są przewidziane dwie kwoty, w zależności od tego, z jakim budynkiem mamy do czynienia. Jeżeli chodzi o takie budynki gospodarcze, to tutaj ta maksymalna kwota to sto tysięcy złotych, w przypadku budynków mieszkalnych to dwieście tysięcy. No, warunek jest taki, żeby rzeczywiście w tym lokalu mieszkalnym zamieszkiwać, czyli tam musi być prowadzone gospodarstwo domowe. Początkowo środki będą wypłacane na podstawie wywiadu, oczywiście wniosku zainteresowanego i wywiadu. I tutaj jak gdyby przestrzegam, że należy koniecznie pamiętać o fakturach i rachunkach, które muszą dokumentować te wydatki, dlatego że później jak gdyby następczo po dokonaniu remontu będzie trzeba dokonać ich rozliczenia, no i żeby nie pojawił się problem w postaci później konieczności ich zwrotu, bo pomoc będzie następowała w miarę szybko i miejmy nadzieję sprawnie, natomiast będzie konieczność rozliczenia tych środków. Teoretycznie na te kwoty, które wspomniałam, nie wpływa ubezpieczenie, to, że budynek był ubezpiecze-, ubezpieczony i to, że poszkodowany otrzyma ubezpieczenie.
Ale też oczywiście no, urzędy powinny brać pod uwagę to jako taką okoliczność wpływającą ewentualnie na miarkowanie tej kwoty. Co ważne, to te kwoty będą uzależnione od stopnia jak gdyby zniszczenia budynku i wypłaty zaczynać się będą w sytuacji, kiedy ten stopień zniszczenia wyniesie co najmniej pięć procent i będą jak gdyby takie wartościowane później, czym większy procent zuży-, zużycia, znaczy uszkodzenia budynku, bo tak trzeba to nazwać, tym wyższa kwota tego, tego zasiłku celowego, które poszkodowany na terenie zalewowym ma prawo otrzymać, no, jeżeli spotkała go taka, taka tragedia i utracił dorobek, dorobek życia. Dodam tylko, że to nie będzie dotyczyło jakichś takich budynków typu letniskowych i tak dalej, tylko chodzi o budynki, gdzie jest prowadzone rzeczywiście gospodarstwo domowe, gdzie ktoś zamieszkiwał. Przy czym uprawniony będzie nie tylko właściciel, ale nawet najemca, czy taki człowiek, który zamieszkiwał w tym lokalu na podstawie umowy dożywocia, tylko wtedy będzie wymagana zgoda właściciela oczywiście tego budynku.
Bardzo dziękuję. Gościem Radia Parada była radca prawny Katarzyna Siwiec z Kancelarii Radcy Prawnego.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję, Ewa.